Siemano, witam na kanale. Sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty czwarty otwarty. Pierwsze palenie w tym sezonie. I co? W tym sezonie zrobiłem sobie taką drewutnię. Tu zaraz obok. Mieści się tu tak, układając te trzy stosy do góry, cztery metry. To w tym sezonie będę chciał to jakoś już dokładnie, jakby zrobić dokładny pomiar. I do tego opału mi potrzeba. Dodam jeszcze, że cena za metr połupanego już drzewa, drewna w moich okolicach wynosi trzysta siedemdziesiąt trzysta osiemdziesiąt złotych za metr połupanego drewna. Jeśli możecie, w komentarzu napiszcie, ile u Was teraz metr, powiedzmy, takiego buka. No i mniej więcej, powiedzmy, chociaż yy, województwo. Napiszcie w komentarzu, jestem bardzo ciekawy. W tym miejscu yy, tona węgla za takim yy, <laughs> odeskowaniem. A tu jest leżak dla mojego psa. A tu mam taką gałęziówkę zrobioną moim rębakiem. I powiedzmy, a tona węgla jakieś tysiąc siedemset pięćdziesiąt tysiąc osiemset pięćdziesiąt. Mówię, w tym sezonie będę chciał to przeliczyć jakoś bardziej e, dokładnie. Już jest nowy, nowy stary prototyp bojlera podłączony. Dzisiaj zacząłem testy. Zacząłem już robić z tego jakiś materiał, ale od kiedy założyłem ten boiler, to jest tylko taka pogoda. Zachmurzenie, czasami wyjdzie gdzieś tam słońce, no ale nie mogę zrobić całego testu, powiedzmy od A do Z, jak szybko grzeją e, tą wodę. Więc na wyniki musimy jeszcze poczekać. I co? Tak jak tutaj widać, trzeba powymieniać baterię, poprzypominać sobie co, jak, z czym się je, ustawienia. A taka ciekawostka, padł mi ten e, programator, po prostu się nie włącza. Co bym tu naciskał, tam wyskakuje on, on, auto, ale się nie załącza. Ale już wymieniony. A jak tu już jesteśmy, to zobaczymy, Ile we wcześniejszym, wcześniejszej zimy zużyliśmy? tysiąc szesnaście kilowatów poszło tamtej zimy. Także będę miał też sam odnośnik. Trzeba będzie tu poogarniać, bo jeszcze wszystkie narzędzia z ostatniego projektu z tamtym zaworem zostały, ale nie było czasu tego poogarniać. I coraz bardziej zastanawiam się nad wykorzystaniem tego miejsca na jeszcze jeden bufor, taką osiemsetkę. Akurat tu by mi się zmieściła. Albo nad dodaniem pompy ciepła. Jakiegoś monobloku. Wpiąłbym sobie ją tutaj w te wejścia i podłączył jeszcze jedno źródło ciepła. To wszystko, granulat uciekał mi tędy, dlatego to zakleiłem. E, bo tak jak tu widać, na, klawe, na grzejniki e, puszczam czterdzieści jeden i pół stopnia. Mógłbym nawet zejść do czterdziestu jeden albo nawet czterdziestu. E, więc tak myślę na taki okres przejściowy, czy nie podłączyć do niego jeszcze jakiegoś monobloku. Bo tak jak tutaj powiedzmy mieliśmy tysiąc kilowatów poszło na grzałkę. To jestem ciekaw, ile taka pompa, gdy już powiedzmy taki bufor by złapał te czterdzieści stopni, czy to przez kolektory, czy to powiedzmy z pozostałości <laughs> spalenia albo z czegoś. Ile by taka pompa potrzebowała? Może tu by było pytanie do Was. Ile e, takie monobloki u Was e, zużyły przez zimę kilowatów? Bo jestem ciekawy. Mm, bo decyzja zapadła, na pewno będę chciał rozbudować. E, no będę, będę chciał rozbudować e, moją kotłownię, tylko jeszcze nie wiem, czy o jeszcze jeden bufor, czy o, o monobloka, bo brakuje, powiedzmy, no mój dom jest energochłonny <laughs> i taki bufor e, wciąga nosem i powiedzmy e, od czwartej, piątej nad ranem e, już bufor jest rozładowany, tylko że ja też no, ładuję go do, prawda, sześćdziesięciu stopni, tak jak tu widać, no, czasami tam więcej, ale może bardziej bym chciał to zrobić bezobsługowo na taki okres przejściowy i powiedzmy Te czterdzieści stopni myślę, że może niedużym kosztem ta pompa by dała radę utrzymać w takim buforze. No ale nie wiem. Jeśli możecie, podrzućcie. Jeśli macie takiego monobloka podłączonego pod bufor, to napiszcie, jakiej mocy macie tego monobloka, tą pompę i ile zużyła Wam na jeden sezon. Także trochę zdradziłem planów. Także króciutki film, można powiedzieć vlog z kotłowni. Zainteresowanych zachęcam do śledzenia, komentowania, doradzania, co mogę tu jeszcze ulepszyć. Zastanawiam się nad wymianą mojego kopciucha na coś lepszego, ale na razie działa, więc po co psuć? Ale wszystko pomału i do przodu. Mój miarkownik sprawuje się bardzo dobrze, utrzymuje zadaną temperaturę, prawda? Trzeba to otwiera, trzeba to zamyka, także działa to naprawdę zadziwiająco, bardzo dobrze. Także jeszcze raz, krótki film, <laughs> vlog z kotłowni. Zachęcam do śledzenia zainteresowanych, komentowania i co? Zaczynamy dwa trzy dwa cztery. Do usłyszenia.